Gdzieś niedaleko pod Dublinem mieści się mała ambasada optymizmu i radości. Nazywa się, jak wiecie, Comuniculum. Od poniedziałku do piątku możesz czerpać z niej garściami pomysły na lepsze jutro. Mam nadzieję, że przyjemnie będzie Ci się słuchało. Twoja Marta.
Cześć! Wiecie wy co? Ponad rok temu usłyszałam: ja ci dam narzędzia, skrzynkę z narzędziami, naucz się ich używać i pamiętaj, że to, co teraz robisz, to jest pierwszy krok we wspaniałą przygodę. Potem usłyszałam: inspiruj się, inspiruj, czytaj, grzeb, ucz się, słuchaj, oglądaj. Zaczerpnij z życia, co tylko możesz. Słuchaj, obserwuj i interpretuj. Słyszałam też oczywiście, że jakie tam inspiracje, inspiracje, sracje, ja tam się nie inspiruję, ja się nie motywuję, ja po prostu działam. Okej. No każdy ma swój styl. Ja na przykład kocham się inspirować, kocham się motywować i kocham metafory i kocham interpretować świat po swojemu, w zależności od tego, co ja właśnie czuję w środku. Na przykład słuchać piosenek i odczytywać je jako przekaz właśnie teraz dla mnie, w danej chwili i na daną potrzebę. Tak jak poprzedni piątek um, zainspirowałam się piosenką na urodziny mojej siostry, właściwie dwoma. Oczywiście żadna nie jest o miłości e, pomiędzy siostrami. Tekst jest przepiękny. To jest kolejna piosenka, która niesie mnie przez życie. Zamykam oczy i wtedy widzę świat, który czeka na mnie, który nazywam swoim własnym. Przez ciemność, przez drzwi, tam gdzie nikt wcześniej nie był, ale czujesz się jak w domu. Mogą powiedzieć, mogą powiedzieć, że wszystko brzmi szalenie. Mogą powiedzieć, że straciłem rozum. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to, więc nazywaj mnie szalonym. Możemy żyć w świecie, który tworzymy. Ponieważ każdej nocy leżę w łóżku, najjaśniejsze kolory wypełniają moją głowę. Milion marzeń nie pozwala mi zasnąć. Myślę o tym, jaki mógłby być świat, wizja tego, który widzę. Milion marzeń to wszystko, czego potrzeba. O, milion snów dla świata, który zrobimy.
Jest taki dom, który możemy zbudować. Każdy pokój w środku jest wypełniony rzeczami przywiezionymi z bardzo daleka. Specjalne rzeczy, które dopasowuję. Każdą z nich, aby przywrócić ci uśmiech w deszczowy dzień. Jakkolwiek duży, jakkolwiek mały, pozwól mi być częścią tego wszystkiego. Podziel się ze mną swoimi marzeniami. Możesz mieć rację, możesz się mylić, ale powiedz, że przyprowadzisz mnie do świata, który widzisz. Zobaczcie, jaka to jest motywująca piosenka. Jest o człowieku, który od zawsze o czymś marzył, który się nie poddawał, który próbował. Wspaniale, prawda? Popatrzcie, czyż to nie piękne? Tak sobie po prostu wziąć jedną z piosenek, które śpiewa cały świat i zinterpretować? Posłuchać, popatrzeć na nią od swojej strony? Cały świat to śpiewa. To jest jedna z najczęściej śpiewanych piosenek na wszystkich konkursach i tych showach telewizyjnych. Wszędzie, gdzie są dzieci. Przeogromne projekty z uczestniczeniem orkiestr symfonicznych. Po prostu wszędzie, wszędzie. W ogóle ścieżka dźwiękowa z The Greatest Showman jest najczęściej śpiewaną ścieżką dźwiękową. Więc chyba co druga <laughs> osoba na świecie e, próbuje ją zinterpretować dla siebie i ja się też podjęłam, bo śpiewamy ją bez przerwy. I teraz wyobraźcie sobie coś takiego. Dzieci śpiewają to w szkole. Wyobraźcie sobie sześciolatki wyśpiewujące. No i co, że się komuś nie podoba? I co, że mnie wyzywają od szalonych? Ja tam się nie poddaję. Ja wierzę w siebie, swoje plany i swoje marzenia. O! Czyli można by rzec, że to w jednej piosence masz wiarę w siebie, pewność siebie, asertywność, wyjście ze strefy komfortu. I dzieciaczki chodzą, śpiewają to w języku, który znają, nasiąkają tym, używają to w projektach i mam wrażenie, że im będzie dużo łatwiej.
Oczywiście, że główny bohater przegiął, tak, no bo przecież film by był zbyt słodki. I oczywiście, że za bardzo popłynął i mu to zostało wypomniane, ale spróbował. Żył czymś i spróbował. Podjął wyzwanie, potem spieprzył fragment, potem naprawił. Zostało mu wybaczone. Czyli co? Marzmy o czymś, rozpiszmy sobie, zróbmy listę. Popełniajmy błędy. Bez przerwy. Uczmy się i próbujmy. Wyciągajmy wnioski i nie bójmy się tych błędów. Wyobraźcie sobie, e, teraz posłuchajcie dwie wersje mówienia do siebie. Jedna. Jezu, znowu zrobiłam błąd. Ja. I po co mi to było w ogóle? I druga. Ty, ale to był fajowski eksperyment. Następnym razem, wiesz, to zrobię tak i tak. Pewnie wyjdzie lepiej. I teraz zobaczcie, jaki ja przez przypadek wykonałam zabieg w poprzednim tygodniu. Przez przypadek, dlatego że wypiłam z przyjaciółką wino, siedziałam do czwartej nad ranem, gadałam i jak w niedzielę miałam się uczyć robić dżingla i ogarniać wszystko, żeby ten mój podcast był taki po prostu już najfajniejszy, to czytałam gazetę przez pół niedzieli, przysypiałam, czytałam, przysypiałam i o szóstej zasnęłam, obudziłam się w poniedziałek rano. I zamiast panikować, powiedzieć, jeju, znowu mi się nie udało, jaka ze mnie ofiara losu, to zamiast zesrać się i nauczyć dżingla w jeden niedzielny wieczór, to porozkładałam naukę na małe kroczki. Skoro mi się nie udało tego zrobić w kilka godzin, to porozkładałam na całe pięć dni. W sumie zajęło mi to piętnaście godzin. A czym to poskutkowało? Pokazałam wam, że to nie jest tak, że te człowieki z internetów to szczęściarze i dziadowsko genialne stwory. Perfekcyjne, profesjonalne i tak dalej. Że cała ta zabawa w projektowanie swojego życia to czasem jak naprawa kontaktu widelcem, zanim się weźmie odpowiedni śrubokręt. Że warto próbować pokazywać, że nie jest się genialnym i nie ma się patentu na wszystko i nie wszystko się wie, tylko właśnie próbuje, upada, podejmuje wyzwania, uczy, eksperymentuje, docenia, robi krok do przodu, po troszeczku, po troszeczku W pewnym momencie może się okazać, że ojejku, jednak nie to. No już tyle razy próbowałam, że już chyba jednak nie to. Ale jak tak próbowałam i tak eksperymentowałam, to ja widziałam tam takie drugie fajne. Ja i ja to chcę robić. Poprzedni poniedziałek wracałam i usłyszałam w radiu, że zatrudniają do radia w Irlandii. Mówię, ja, tak właśnie, ja będę pracować w radiu. Kiedyś się komuś spodobają moje podcasty, tak? Że mi zaproponuje pracę w radiu. Będzie je puszczać w audycjach. I tak sobie jechałam, tak do siebie zacieszałam. Hmm, jak dorosnę, to będę radiowcem. A w piątek dostałam piękny list od koleżanki, która mnie nazwała terapeutką. I ja tak sobie od piątku do niedzieli byłam terapeutką. I tak sobie myślę, hmm, jeżeli to, co mówię, komuś pomaga i uznaję to za taką, powiedzmy, terapię, mogę też robić śmiechoterapię, mogę też robić przytulaskoterapię, mogę też robić terapię, terapię. Z tego, co wiem, czyli z niewiele, ale może jest więcej od tego, kto yy, tego na przykład nie wie. I tak sobie byłam trzy dni terapeutką. Nie wiem, kim będę e, za tydzień, <laughs> nie wiem, kim będę, jak dorosnę, ale wspaniale się bawię, szukając, eksperymentując i próbując. Zabawa na dziś. Weźcie piosenkę, która chodzi wam po głowie po angielsku, ale taką, którą śpiewacie, ale tak naprawdę nie zastanawialiście się nigdy głęboko nad tekstem. Chociaż wierzę, że są osoby takie, które jeżeli śpiewają w obcym języku, to od razu sprawdzają, o czym jest piosenka. Tak robią moje instruktorki, bo Zumba opiera się na hiszpańskim i na hiszpańskiej muzyce i generalnie gdyby nie czytały, o czym jest ta rytmiczna piosenka, to bez przerwy babeczki by do zboczonych piosenek o seksie tańczyły, bo co druga jest taka wyzywająca w tekstach. Co mi uświadomiła moja koleżanka Boliwijka, że ojeju, znowu ta piosenka, ojej, tu o seksie i tam o seksie. A my sobie z Ewką la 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 i tany tany i w ogóle nawet nie wiedziałyśmy, że tam jest o seksie, ale po prostu rytm był i się świetnie bawiłyśmy. Więc wierzę, że są takie osoby, które od razu przetłumaczają to, co śpiewają, albo próbują zaśpiewać, albo im chodzi po głowie. Ale wierzę też, że na przykład są piosenki francuskie, włoskie, które po prostu są melodią, która za wami chodzi i nigdy nie zastanawialiście się, co tam tak naprawdę głęboko siedzi w tej piosence i nigdy nie próbowaliście zinterpretować. Znajdźcie jakąś piosenkę, puśćcie ją sobie, zaśpiewajcie beztrosko, zinterpretujcie.
Albo puśćcie sobie jakąkolwiek piosenkę sprzed lat z tekstem i zobaczcie, czy jest w niej coś, które, co mówi do was teraz. Co jest właśnie na ten czas. Coś mi ostatnio za długie te podcasty wychodzą. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!